Jakie były Pana pierwsze kroki w sporcie i co zainspirowało Pana, aby pójść tą drogą?
Więc na samym, ja mam taką klasyczną opowieść, czyli byłem dzieckiem, które było nad wyraz aktywne. Mm, no myślę, że takich dzieci jest bardzo dużo, zresztą moje dzieci też są nad wyraz aktywne, myślę, że też może być tak, że pójdą w tą stronę. No i uczęszczałem na zajęcia S K S to się wtedy nazywało, no teraz jakieś tam lekkiej atletyki. No i moją pierwszą dyscypliną był skok wzwyż, od razu zacząłem skakać flopem, co było niespotykane, ale widziałem gdzieś w telewizji tą konkurencję i, i od razu zacząłem skakać flopem. No ale mój e, trener, nauczyciel, wujek taki przyszywany rodziny, Krzysztof Kuciński, powiedział, że jestem trochę za niski do, do uprawiania tej dyscypliny i że coś trzeba zmienić. No ja mówię, a konkurencja skok o tyczce się wydaje fajna. No i jakoś tak, tak to wyglądało pokrótce, no bo tutaj moglibyśmy się, myślę, rozwodzić bardzo dużo.
Dobrze, to drugie pytanie. Jakie były najważniejsze wyzwania, które musiał Pan pokonać w swojej karierze?
Ja myślę, że te motywacje i, i takie samozaparcie to są takie wyzwania, które są ciężkie, o których się rzadko mówi, ale słomiany zapał każdy z nas, większy lub mniejszy, ma i chyba to jest taki, taki jeden z punktów zapalnych, kiedy się przestaje robić to, co się założyło, czy to, co się lubi, czy... Um, i wtedy ta wytrwałość jest bardzo pomocna i na pewno pomaga w wytrwałości to, że się lubi to, co się robi. A ja akurat y, lubię to, co robię i to wam polecam wszystkim, żebyście robili to, co lubicie, bo, bo wtedy w pracy sta-, będziecie, y, ani nie, nie spędzicie ani jednego dnia. Y, a myślę, że takie ciężkie momenty to przychodzą wtedy, kiedy wkładasz w to całe serce, bardzo dużo pracy, a rezultaty są na przykład mizerne. No albo na przykład kontuzje, które też gdzieś wykluczają cię i, i, i na pewno nie budują właśnie, gdzieś tam demotywują. Myślę, że to są takie momenty w karierze. No i takich załamań tego, że chciałem skończyć, było parę, ale jakoś sobie poradziłem z tym i myślę, że, że jeśli chodzi o młode osoby, ja też się uważam za młodą osobę, czemu nie? To, to myślę, że po prostu taka moja advice, żeby się nie, nie łamać na pierwsze, pierwszej przeszkodzie, bo tych przeszkód będzie więcej i będą cięższe.
Jak wygląda Pana typowy dzień pracy i czy jest coś, co robi Pan codziennie, co pomaga osiągać sukcesy?
Nie wiem, czy to pomaga osiągać sukcesy. No ja sobie robię rozruch, czyli jakieś pompki, rozciąganie, czy jakieś to, co, z czym mam problem z reguły po wstaniu, ale to jest tam jedna minuta, dwie, to jest taka moja rutyna. Kąpię się w zimnej wodzie codziennie, ale to też nie wiem, czy to pomaga, czy nie w gdzieś tam mojej w, w sporcie. Jest dużo różnych badań naukowych za i dużo badań naukowych przeciw. Więc to są takie dwie rzeczy, które może robię, które są inne niż przeciętna. A jeśli chodzi o taką moją codzienność, no to, to nic nadzwyczajnego. Wstaję, robię śniadanie dla siebie, dla żony, dla dzieci. Jeśli ja je robię, jeśli małżonka, to małżonka.
Idę na pierwszy trening, coś do zjedzenia, odpoczynek, drugi trening i coś do zjedzenia i spanie. Jeśli chodzi o dni treningowe, jeśli chodzi o dni nietreningowe, to zajmuję się dużo rzeczami naokoło też. Także taki jestem wszędzie.
Czy ma Pan jakieś szczególne osoby, które miały wpływ na Pana rozwój osobisty i zawodowy?
Ja myślę, że tak, ja myślę, że moi najbliżsi, tutaj bym nie bez przyczyny wymienił swoją mamę, która zdecydowanie mnie popychała i, i nigdy nie, nie zrobiła focha, że, że, a, że zamiast na trening to mógłbyś pomóc mi w domu. To myślę, że to jest takie, tak mama zawsze mnie mm, mm, wspierała. Myślę, że to jest bardzo ważne i myślę, że nie każdy tak ma, więc dzięki. Dziadek, który dowoził gdzieś tam mnie na treningi też w pewnym okresie życia, ale myślę, że żona wtedy, kiedy jeszcze nie była moją żoną, myślę, że też dawała mi dużo powera do tego, abym, abym trenował jeszcze ciężej. No i jest taką osobą, która potrafi to wywołać, że, że się chce ciężej pracować.
Jakie wartości są dla Pana najważniejsze w życiu zawodowym i prywatnym?
No w zawodowym ja myślę, żeby po prostu się spełniać i żeby mm, przynosiło ci to satysfakcję i radość, bo to jest bardzo ważne, jeśli chodzi, chodzi o życie zawodowe, bo wypalić się jest bardzo łatwo i bardzo szybko. Nie, że wiem coś na ten temat, ale myślę, że przez to, że po, poczynałem, czy robiłem takie ruchy, a nie inne w swojej karierze, to jeszcze nie jestem wypalony w, po tych dziesięciu latach kariery zawodowej, bo swój pierwszy medal zdobyłem w dwa tysiące piętnastym roku, czyli już, już prawie dziesięć lat temu i, i myślę, że nie jeden sportowiec po takim stażu mógłby czuć się wypalony. A jeśli chodzi o wartości rodzin, życiowe, no to myślę, że ta rodzina jest jedną z wartości, które, które gdzieś są u mnie na pewno na, na jednym z pierwszych miejsc. Mm, tak. Kropka.
W jaki sposób radzi sobie Pan ze stresem i presją, które towarzyszą Pana pracy?
Ja myślę, że stres i presja są wszędzie i wszyscy tak samo odczuwamy stres i presję. Ja stojąc na, na Mistrzostwach Świata na, na samym środku stadionu, podchodząc do swojej pierwszej próby, jak może wy dziewczyny przed jakimś ważną sprawdzianem czy kartkówką, i ten stres i presja się niczym nie różni, po prostu różni nas to, jak sobie właśnie z tym umiemy poradzić i tutaj nie mam panaceum na to, aby wam powiedzieć, ale myślę, że wraz z ilością stresu i presji albo się uodparniamy na to, albo wiemy, jak, jak wywołać to w naszym ciele, żeby, żeby ogarnąć mm, siebie. Także, także myślę, że nie ma takiego jednego sposobu i myślę, że, że ktoś, kto tak mówi, to, to jest mrzonka, bo każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne doświadczenia życiowe. Myślę, że gdzieś regulowanie oddechem jest bardzo ważne i, i to może pomóc, yy, ale myślę, że każdy jest inny.
Kiedy patrzy Pan w przyszłość, jakie cele chciałby Pan jeszcze osiągnąć?
No ja chciałbym przede wszystkim jeszcze skakać do następnych Igrzysk Olimpijskich w Los Angeles i to jest za cztery lata, więc jeszcze sporo przede mną, aczkolwiek nie jestem najmłodszym zawodnikiem na arenie międzynarodowej, więc może być ciężko, ale to jest mój aktualnie cel sportowy.
Co poradziłby Pan młodszym osobom, które chciałyby podążać za Pana śladami i osiągnąć sukces w sporcie?
Żeby nie szły moimi śladami, tylko szły własną ścieżką i żeby czerpały radość z tego, co robią i żeby się nie poddawały na, na pierwszej napotkanej przeszkodzie, bo tych przeszkód, jak już wcześniej wspomniałem, będzie więcej, będą większe.
Dziękujemy.
A dzięki, było miło, ekstra się przygotowały się dziewczyny. Super.